Wiecie co, jadę do pracy i mnie szlag trafia. Dosłownie myślałem, że rozszarpię kierowcę autobusu. Zajeżdża mi drogę, baran jeden, ma swój pas dla autobusów, a zjeżdża na mój pas, zajeżdża, bo tam rower jechał. A mówię, a co mnie to obchodzi, że tam rower jechał? To przyhamuj, chamie, a nie wjeżdżaj we mnie, nie? Mówi, bo on ludzi wiezie. Ja do niego mówię, a co ja to, ja świnia jestem, czy co? Też jestem człowiek. Ja, wiecie co, naprawdę coś strasznego, szczególnie w Berlinie to się tak porobiło, poblokowali nam wszystkie główne ulice, jakieś autostrady dla rowerów przez Berlin będą robić. Wszystko robią, aby zniechęcić kierowcom jazdę samochodem. Wszystko do tego prowadzi, żebyśmy nie jeździli samochodami, tylko kolejką. Ja mam do pracy jechać kolejką, jeszcze nie wiem, po drodze coś kupić, jakieś części samochodowe, jakieś co, tamto, siamto, niewykonalne po prostu. Tak mają napieprzone w tym deklach, że głowa boli. Także nie tylko u was w Kaczolandzie jest wesoło, bo u nas też jest grubo. Pozdrawiam was serdecznie i bądźcie pozytywni na resztę dnia. <laughs> Nie dajcie się zdenerwować. Nie bijcie kierowców autobusów. Hej!